Tylko proszę mi nie strzelać brawo, bo się wkurwię.
No, jasne. Tylko, ale proszę bez cenzu- niecenzuralnych słów, żebym bana nie dostał, tak?
A, nie no, oczywiście.
No.
Ty, to powiem ci, że ty w ogóle, nie? Ty masz większą paletę zwodów niż ja. Naprawdę.
Si!
Na pewno su, jak ty Viniciusem strzelasz.
<laughs>
To Ronaldo tylko su chyba robisz, nie?
Ale mam skład, no nie wiem kto strzela, no. To Ronaldo krzyknął. Nice na boisku. Ja mam odświeżony skład, Piotr. Kurwa, jak to przyszło? Czytam cię, kolego.
No kurde.
Czytam cię. Znam cię, Piotruś.
<laughs> Nie no, to jest za łatwo.
To nie jakiś kurwa pizdoklec z pierwszej ligi. O kurwa. No to tak poczułem progres lekki.
<laughs> A, przecież to jedną bramkę tylko.
O ty chuju, to mnie wkurwiłeś teraz.
<laughs>
Oddaj to, nie, nawet nie dotykaj jej.
Aj.
Kontra! De Bruyne!
Jaka kontra, morda, jak ty jesteś w swojej połowie.
Kurwa, no spadł, po, spadł, powinna spadać na moją nogę. Jebany czołg pierdolony, nie! Wychodzę.
<laughs> Ale elastiko z dziurą, widziałeś to? Jaka elastiko z dziurą?
No, z chujem kurwa na czole, nie wkurwiaj mnie na tych kaczych nogach.
<laughs>
Popierdalasz. Jakieś podania kurwa masz kacze. Nie wiem jak to przechodzi. No nie kiwaj się ze mną, bo cię...
O Jezu.
Chuju!
Co ty robisz, mordo? Chłopcy tam piłką kręci bączki pięć metrów od bramki.
Dobra, wiesz, że wracam. Już jest kontra teraz.
No tak, tak, nie no, oczywiście, że tak, mordeczka, ja już jestem przerażony. Ty, no ale to przechodzi w ogóle, co jest?
<laughs> No ja mam farta coś w tym meczu. Wydaje mi się, że mogę wygrać go.
Ale masz tak, że kurde, piłka czasami tak przechodzi, nie wiem, przeze mnie jakoś dziwnie. O ty. O!
Trzy, dwa!
Ty. Kurde, jak łatwo.
Haha!
Ja nie wierzę aż, jak to łatwo przechodzi ci. Nie no, Pago cały czas w grze, niesamowite.
No ja też, ja też nie wiem, ja też nie wiem jak to jest bramka.
Ale ty potrafisz te bramy strzelać, ładnie, żeś to zrobił. Ładnie, żeś to wycofał jeszcze tym gałką elegancko, nie podpaliłeś się.
Po przerwie po prostu świeżość.
Nie no, to możesz powalczyć. Ja jestem, słuchaj, dzisiaj już też zmęczony. Chociaż ty też jest zmęczony, mówiłeś.
No i co jest?
No kurde, co to za podanie, no. Ej, no w ogóle... W ogóle nie reaguje.
Jej! Co ja robię?
Ja nie wiem, co się dzieje, ty. No mój obrońca w ogóle ucieka od piłki.
Jaka piła? Nie, zgarnął to! Ramol, ty Ramolem, kurwa! Jak on ma siedemdziesiąt pięć lat.
Zaczynam się stresować. Zaczynam się bać, że przegram z Pongowskim. No ale kurde, jak mi popchnął, no. Gnój.
Nie no, co ja robię w ogóle P S T mi? To jest żenada. Jezu, ja gram tak chujowo, że mi smutno jest. No kurde. Nie, no kurwa, nie mogę normalnie poklepać. Pago, oddaj mi tą piłkę, muszę się strzelić, bo jest żenada. No kurde.
Ajajaj! A! Kurwa, jaka piguła!
Koniec tego. Kończymy się bawić.
Nie. Nie, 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 nie.
No kurwa, zostaw mi to.
Valverde, Valverde.
Jaki gnój.
Kurwo! No podjebałeś mnie! Izak! No przecież gol leciał. Nie, to jest... Daj powtórkę szota z tego. To jest hapol jak chuj.
Kurde. No ale kurwa, nie mogę normalnie piłki podać prosto, no co jest? No kurwa, gdzie ja podaję, no. Do chuja. Tyle nietrafionych podań w ogóle, to jest nieprawdopodobne.
Jest!
Co?
Si!
Nie, no błagam.
Buu!
To niemożliwe.
Kurwa, jaka piguła.
Ale nie wiem, ja mam naprawdę, mam wrażenie, że ci piłkarze, tak jak grałem sobie nimi wcześniej i wychodziło, ja mam wrażenie, że to jest jakiś, jakiś handicap w ogóle.
Jest tak, ale ja tak miałem, dziesięć lat temu miałem tak samo, jak grałem z Remikiem. Miałem, z dnia na dzień była taka zmiana diametralna w grze, że miałem wrażenie, jakby jakiś silent update wyszedł. Zupełnie inaczej się w grę grało, nie?
No, no ja mam takie wrażenie, jakby ci goście nagle w ogóle, nie wiem, podania nie dochodzą, jakieś dziwne podania z dupy cały czas, nie wiem, tragedia jakaś.
Nie wiem, od czego to jest związane. Kurwa, nie mogę wyjść. Ja pierdolę, nie.
No! Jest, mamy to!
No to się podobało.
<laughs> Uratowałem się trochę.
Ja pierdolę, jaki kasztan.
Mateusz, ale będziesz, ale będziesz szał, jak kurde to obronisz. Mamy to! Ale wrócił! O Boże, ale wrócił!
Ja pierdolę.
Hellcase kropka com, strona, na której możecie otwierać skrzynki ze skinami. Z kodem PAGO i KNUT dostajecie darmowe siedemdziesiąt centów do wykorzystania na stronie, a z kodem PAGOBONUS plus piętnaście procent do doładowania. Na stronie macie wiele metod płatności, a link do strony znajdziecie w opisie.
Kurwo! Uderz!
Dobrze idzie Mati, ruchasz go tam tylko się nie podpalaj i
No no i jeszcze mu trzymałem tą piłkę w boisku. Albo może nie byłoby, ale wydaje mi się, że nie było, tak szczerze.
Tak? No kurwa, kto tak wrzucił do mnie? Rüdiger.
Rüdiger.
Ja pierdolę, przecież taka piłeczka była elegancka.
Wypieszczona. Nie, teraz moi są jacyś zajebani, kurwa, żurem.
Nie, no co ja kurwa robię?
Chłopie, ja dziś zrobiłem od ośmiu do zera w kwalifikacjach F C, to do top do bramki na mecz ładuje niż tego Izaka, ja cię proszę.
Zamknij łeb! Kurwo! Eee, znowu tylko podanie moim! Nie wytrzymam! Nie wytrzymam!
Nie, no teraz ty dałeś dupy.
Ja pierdolę, no! Ile można?
Tak do szatni jeszcze, to jest najgorsza bramka, słuchaj, bo sędzia od razu kończy, ja mam piłkę, to jest najgorsze.
Ja pierdolę, co ja zrobiłem, no. No i ty, kurwa, musi w ciebie zagrać. No to jest żal, że przebiegam po twojej, po piłce i ty też strzelasz.
O nie, brzydkie zachowanie, mordeczko.
O kurwa, będzie czerwień chyba.
Brzy... Oj, czerwona, czerwona będzie kartka. Na razie.
Ale i tak w sumie jestem zadowolony z tego interwencji. Leży Mbappé? Leży. Aha, jeszcze kurwa zagapiłem się.
<laughs> Ale, jak, ale Messi w swoim stylu, tak jak, jak między pachołkami, nie?
Właśnie nawet nie wiem kurwa co się stało, bo zajebałem się, patrzyłem czat.
Ej, no Messi jak między pachołkami poszedł teraz, naprawdę, taka brameczka ładna.
Ja z faulu byłem zadowolony i na cipę.
Jestem w
No, tak staram się. Jakie ty kurwa kasztany w ogóle strzelasz?
<laughs> Ale to był przecież jeden strzał przy słupku.
No ale to są takie, to każda twoja piłka to jest takie kurwa... No właśnie taki strzał kurwa... Jakby pizda na kaczych nogach kurwa to kopała i to wpada tak przy słupku.
Ojej.
Pamiętam taka bramka to bym rozjebał chyba monitor.
<laughs> No ale wiesz, jak podajesz w obronie do, do przeciwnika, no to jakby, no...
No tak, ale to jest kurwa... Teraz się nie zemściła, ale to jest drugi mecz i trzecia taka... Trzeci mecz i, i trzecia taka sytuacja.
O Boże, no nie tak, no. O Jezus. Ale strasznie szybko strzeliłeś, miałeś tyle miejsca, że mogłeś spokojnie jeszcze podejść pięć metrów, dziesięć.
Ale to zjebałem. Myślałem, że już mnie łapiesz. O kurwa.
No kurde! Nie gadaj. Ale to powinien przejąć i sobie spokojnie strzelić, a ja już tutaj próbuję za łatwo za ładnie zaczarować.
Ty chuju.
O nie, no jak to mija w ogóle? No. <laughs>
No kurwa, jak mi odbierasz to? Leż kurwa, nie wstawaj, mnie wkurwiasz. A daj czerwień, to ci zajebie z baniaka. Ty jesteś za moimi plecami i odbierasz.
Pięknie.
Zdradź mi ten rąbek tajemnicy. A ty tak jak już wchodzisz na miasto, to się przedstawiasz, profesjonalny zawodnik FIFA, elitarny reprezentant tamtego, ligi elitarnej?
Oczywiście.
Okej.
Nie, bo rozjebie. Nie, no nie strzelaj. Może daj spokój, co? Bo psychę komplowie nie przyjadę na koda event. Nie przyjadę na event koda!
<laughs> Nie możesz tak.
Czy na evencie Koda nie będą się walały jakieś kodziki na gierek? Pra.
Chuj mnie twoje kody obchodzą, człowieku! Widzisz, że ja gram?
No.
Ja pierdolę! W pizdu przegrywam, no. Wyjebcie go, kurwa, z tego czatu. Nie, no, całe, kurwa, pięćdziesiąt siedem minut starań psów w dupę, kurwa. Nie, no nie wiem, jakby tak w środku pola jesteś daleko ode mnie i mi to jakoś...
O Jezu.
No, jak ty to zabierasz, kurwa? Ja nie rozumiem tego sposobu, jak ty odbierasz tą piłkę.
No, odbiorem normalnym, no.
Tego nie jestem w stanie zrozumieć.
Ale Wini ci tam porobił?
Te szybkie.
No co?
Nie! Nie! Karny! Ej, co jest, kurwa?
Jaki karny, mordo.
No coś tam było, podjebka była. Nie było karnego? Co tam? Wyjebałeś mi zawodnika.
Nie.
Nie no, coś co kurwa jest faul. Oddaj tą piłkę albo jesteś łachudra. No ja nie mogę nic z nią zrobić, jak się tak przyklejasz, kurwa. Liza, czy chcesz ze mną, że tak się kleisz? Już mnie to wkurwia, nic nie mogę zrobić.
Oj, Mateusz, bo zaraz <laughs> jesteś blisko słów, za które dostajesz bana, słuchaj, więc...
Nie no, ty kurwo. Trzymam gałkę w górę, no to jak? No powiedz mi.
Prawie.
No trzymam gałkę do góry, no kurwa. Bez jaj. Patrz. Lewy górny, on robi taki ruch. Tego Izak nie robi. Ty robisz prawy górny, ty robisz tak.
No nie, nie, ja robię ze dwa.
Ty robisz to.
O takie robię, no takie krótkie, no. Krótkie takie, o, dokładnie to.
Dobra, masz. <laughs>
<laughs> Ej, co za przewrotka, widziałem, kurwa.
No ale widziałem, że nie, do, nie kopnie tego.
Kompromitacja, hańba, ujma. Nie wracaj do domu.
Ty hejterze łysy.
Nie! To jest właśnie ten problem, że <laughs> próbujesz się bawić, robić jakieś koronkowe rzeczy.
No ale wygrywasz, no. dwa zero to już...
No tak powiem ci, jakby przypierdoliłeś z barana w plecy, to... No nie wiem, no mógłbyś te karny w sumie, powiem ci, no.
No, sędzia już chyba ma... Oszczędza mnie, tak mi się wydaje.
<laughs> Jak tam kosę jeszcze chcia, chciał w odwecie. Jaki chłop. O, o. O, o.
Nie wierzę, że on coś takiego broni.
Jaki gracz serdeczny! No to mi się
Ale pcham do przodu.
Wstyd, hańba i żenada.
Wcześniej... Ta. Tak jak do domu wróciłeś, kurwa. Z matury, to tak powiedzieli rodzice do ciebie.
O kurwa. O kurwa, ty.
Coś mówiłeś, chamie? Kurwa, i to jest ten mecz, na który czekałeś, Izak.
Kurwa, ja teraz tego nie wygram, bo ja już mam za dużą bombę. Kurwa mać.
Dojeżdżaj go kulwa.
Nie! Nie przeszło! Jo! Si!
Spalone? No kurwa, za łatwo, no.
Łatwo, no to było łatwo. Chyba nauczyłem się odbierać piłkę ogólnie, czyli to z tym kółkiem trzeba. O kurwa. Ramol. <gasps> Si!
No jak to kurwa broni? Dobra, jakbyś mógł mi podać ze dwa razy w tym meczu, to będę wdzięczny, wiesz, bo...
<laughs> Nie licz na prezenty, jestem tak kurwa zmęczony, że nawet nie, nie dam rady takiego babola, jak się będę starał. Albo mów mi, żebym tak, jak będę próbował ci podać, to mi pewnie nie wyjdzie to, wiesz o co chodzi?
Proszę.
Kurwa, babol wisi w powietrzu.
Oj tak, mordo.
Nie, nie, kurwa, babol. Nie! Nie, kurwa, ukręcę Sewora zaraz!
Oj, Mateusz, ale wygrywałeś przez chwilę, nie?
Ty nie potrafisz strzelić bramki, kurwa, kondony takie walisz. A, ty masz włączone wykończenie precyzyjne? Zagadałeś mnie, kurwa, parówko.
Uuuu.
No nie do tego! Nie do tego! Czemu do tego chuja małego grasz, Messiego? No i od, B oduczył, co? W szoku? Kurwa. W elicie byś sobie bramkę strzelił?
Boż.
No nie ze mną.
No widzę, że tam fokus jest. No nie.
No przerwij to. Nie no.
No, no niestety, no prowadziłeś jeden zero, ale się zesrało.
O, ale był prezent. Trzymajcie się, lecę.
Pago, pago, przyjacielu, życzę ci lat w kurwę wielu, byś za kola pielęgnował, żebyś autem nie dachował.